Cześć, jestem Michał Kichał i.
Siema, jestem Spidek, mam bardzo ciekawe życie, lubię grać na komputerze o drugiej w nocy i mieszkam w Polsce. Tak, jestem człowiekiem, skąd wiedziałeś?
Cześć, jestem Bumptosz Animate. Em, Jestem animatorem, y, mam rozdwojenie jaźni, em, lubię szybkie samochody i sporty ekstremalne. Tak, g- a głównie Valorant.
Dobra, teraz chyba moja kolej. Witam wszystkich, jestem Preksu, robię sobie animacje, pracuję w Toon Boomie. Zacząłem dzięki Bartoszowi i Spidkowi. Dziękuję Mądremu Inaczej za zaproszenie. Przepraszam również, że tak zwlekałem, ziomek, ale wiesz, prywata trochę tam prankuję i no, trzymajcie się wszyscy, jesteście super, nie zmieniajcie się, pozdrawiam cieplutko, pa pa.
No, dzień dobry, ogólnie to jestem i e, nie wiem, film robię od pięciu lat, jak się poddałem, to mnie ktoś zaczął oglądać i nie wiem.
Więc jestem mądry inaczej. Wieku wam nie podam. Lubię jeść kebaby i... i mam nudne życie.
Hej, jestem Niezol. Lubię pizzę oraz lubię się śmiać. I pijcie mleko.
Dzień dobry, tutaj afirmacja, czterdziestosześcioletni robotnik z Ostaszowic Dolnych, samotny ojciec wychowujący czwórkę dzieci i walczący o swoje prawa w sądzie, obecnie bezrobotny.
Możliwe, że około stu procent z tego sprawozdania było fikcją.
Witam, ja jestem Narwiecki, prowadzę kanał na YouTubie, mam dosyć nietypowe animacje, lubię masło, prowadzę serwer Discord i to tyle mogę o sobie powiedzieć, bo ja to <laughs> zwykły chłopak ze skromnego miasta.
Jak widzicie, wszyscy jesteśmy różni, ale łączy nas jedno. Boimy się, że cyborgi przejmą władzę nad światem.